Witam w kolejnym filmie w takiej między innymi scenerii, może trochę paranoicznie, może trochę obsesyjnie, ale z sukcesem. Udało mi się wczoraj, jak byliśmy, pobić <laughs> wszelkie rekordy. Mianowicie w końcu kąpaliśmy się i pływaliśmy 3 razy i ostatecznie dobiłam do 4 kilometrów w morzu, co jest ogromnym sukcesem dla mnie, bo w morzu jest dużo, dużo trudniej z racji fali i tak dalej niż na basenie, a rekord 3,8 to był właśnie na basenie. Generalnie już przy 3,1, 3,2 to było na 3,20 już praktycznie byłam ledwo żywa. Na szczęście żyję dzisiaj i mogę dalej, chociaż trochę już dzisiaj pewnie mniej pływać. Natomiast faktycznie chciałam dobić do tego rekordu, że już rekord właśnie w morzu, a nie na basenie. Potem go przebić, a potem ostatecznie do 4, żeby faktycznie była już i czwórka z przodu.